Nie ma takiego, co nigdy się nie wyprowadza. Ja nie zostaję w tym domu. Nie wiem czy jeszcze mnie zobaczysz, bo nie wiem czy jeszcze mam chęć przychodzić do tego domu. Po co miałbym kłamać, z mamą się kłóciłem. zobaczyć. dzisiaj. Patrz. Zamawiam taksówkę. Patrz. Czy jeszcze kiedykolwiek mnie zobaczysz, ale pamiętaj, że ci bardzo kocham. Cześć, jestem Wandalis. Słuchajcie, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zrobimy sobie pranka yy, na Blance. No bo na kim innym mógłbym zrobić pranka, W sumie nie na mamie, bo mama jest tam, ale to nieważne. Słuchajcie, dzi co? Oj, tam, oj tam. Słuchajcie, ogólnie dzisiaj będziemy sobie wkręcać blanusie Będzie to polegało na tym, że postawię gdzieś kamerę, żeby nie widziała, i powiem jej, że uciekam z domu, opuszczam dom i w ogóle, i tak dalej. Słuchajcie, specjalnie się przygotowałem do tego pranka, bo wcześniej nie wkręcałem blanki, nie robiłem nic, wiecie, takiego podejrzanego. Specjalnie, żeby nagrać ten film, bo wiedziałem, że jak będę ją wkręcał, jak zawsze, bo ja ją lubię powkręcać. No to słuchajcie, no to ona będzie coś podejrzewać, a teraz praktycznie pójdę i tak z tak zwanej bomby jej o tym powiem i zobaczymy jej reakcję. Także słuchajcie, tutaj macie 5 ostatnich subskrybentów, jeżeli chcecie się tutaj znaleźć, no to e, na moim czole macie przycisk do subskrypcji, klikajcie go tak jak ja, e, bardzo, bardzo się zaciąłem się ja teraz ogólnie jeszcze wezmę sobie, tak, wezmę sobie walizkę, słuchajcie żeby pokazać ją, że, że mam spakowaną walizkę i w ogóle i tak dalej i myślę, nie, to będzie chore po prostu, także zostawcie tutaj myślę, że 20 tysięcy łapek w górę i będzie mam nadzieję, że fajnie idziemy po walizkę ja sobie w moich fajnych ciapkach tutaj Czym Mikołaj nic nie dał pod choinkę? Nieładnie z twojej strony Mikołaj. Napiszcie w komentarzu nieładnie z twojej strony Mikołaj, a postaram się przypiąć wam serduszko. Walizkę, jakąś walizkę, są z ale jest za duża. O, wezmę to z myszki Miki. Wezmę to z mieszkiniki, powiem, że biorę jej walizkę jeszcze, dobra, kozak. Słuchajcie, wpadłem na to, że skoro mama wie, że nagrywam na Blani Pranka, to może mi pomóc zrobić coś takiego, że Blanka będzie siedzieć w pokoju, a my się coś podrzemy, wiecie, będziemy udawać, że się pokłóciliśmy i wtedy po prostu wejdę do niej i powiem, że się wyprowadzam i to będzie wtedy mega, mega, mega realne i wydaje mi się, że wtedy może jeszcze bardziej w to uwierzyć, więc... Uff, ja już się nie mogę... Nie, to będzie ok... Nie, to będzie... To będzie... O, mega będzie po prostu, tak. Wsiałam, Blania! Mama, chodź no! Słuchaj, mamo, wracam się, nagrywamy planka. Zrobimy tak, że powiesz do że musisz iść na pokoju, że musisz ze mną pogadać. Będziemy udawać, że krzyczymy na siebie, że coś, że ten, no nie? I wtedy ten, i wtedy ja do niej. E, ty, ja do niej pójdę, tak? I powiem, że się wyprowadzam, okej? Okay? Uh -huh. Okej, okay? dobra, żuj. Wiesz co? No no no, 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 to, no, to, no, Weź. Tak. Weźmy. Pispa, pispa. Blanka nie widziała kamery. Blanka nie widziała kamery. Teraz będziemy udawać z mamą, że się kłócimy. I ja potem pójdę do Blanki. Ogólnie, zobaczcie zaraz. Ale no mamo, wiesz, że to no, ten nie tak miało być, nie? Nie ma opcji, żeby się wyprowadzał. No ale no, czemu ty mi ja nie Ale czemu ty tymi... No dobra, ale czemu ty mi nie chcesz pozwolić, żeby się wyprowadził? Bo nie ma takiej opcji. Oder Nawet rozumiesz, że za mały. Weź tu prawo, no. Będziesz miał 18 lat, to dopiero się wyprowadzisz. No. no. Ty nam mówisz, że nie ty krzycześ, jak zawsze się... Nie ma takiego, że nigdy się nie wyprowadzasz. Ja nie zostaję w tym domu. Zostajesz. No już, tak. Będziesz no. miał 18 no, no, lat no, no, to no, będziesz. No, no tak, już zostaję, no na pewno. Oczywiście. No na pewno zostaję, już. Będziesz miał 18 no. lat, to no, dobra mamo, skończ w ogóle tą dyskusję, proszę cię Tu ty skończ dyskusję, bo żadne wyprowadzenie nie ja chcę słyszeć Ale, mamo, jest, no jest, no, jest, no, ja już mam stanie. No, zrobiliśmy, zrobiliśmy taką szopkę żub, trochę I idę zaraz do bramki Tylko, ej, to zrobimy tak Ty ją wybawisz z pokoju A no ja z niej położę kamerę gdzieś I wtedy wejdę i że na nią czekam w tym pokoju Dobra, widzimy się zaraz, mordy Dobra, słuchajcie, ja jestem już rodziców, tam mama bajeruje blankę i ogólnie czekam tylko aż ją wypawi z pokoju to kuchni prawdopodobnie I ten i idę te od razu, wchodzę, montuję gdzieś kamerę u blanki, ukryję ją zabawkami i zawołam tutaj blankę, żeby z nią tak pogadać i zobaczymy jej reakcję. Także trzymajcie kciuki, bo ja się mega boję, że może się ten drank nie udać, także widzimy się zaraz. Przepraszam, po, posłucham cię. Posłuchaj, ja się muszę wyprowadzić. Nie, nie musisz! Uglania, patrz mi prosto w oczy, jak do, mnie, jak do ciebie mówię, dobrze? Skupcie się tylko na mnie, okej? Okay? Hmm? Posłuchaj. Ja się wyprowadzam i w sumie pokłóciłem się z mamą i nie wiem, kiedy się zobaczymy. A z filmami to... <laughs> czy tam będziesz się nagrywać, a mama będzie po prostu, wiesz... Mama będzie mi to przesyłać. Patrz mi prosto w oczy, jak do ciebie mówię. <laughs> nie wiem, co będzie dalej. Nie wiem, czy w ogóle wrócę do domu. No bo... Wrócisz i się nigdy nie wyprowadzę. Patrz mi się w oczy. Patrz. Widziałaś, jak, szcza, jak mama na mnie krzyczała, jak, Jaką awanturę robiliśmy? Nie wiem, czy jeszcze mnie zobaczysz, bo nie wiem, czy jeszcze mam chęć przychodzić do tego domu i czy jeszcze kiedykolwiek mnie zobaczysz, ale pamiętaj, że cię bardzo kocham, okej? Okay? Będziesz to pamiętać? Nie. Mikołaj się wyprowadzi ale kiedyś Cię do siebie przyprowadzę, okej? Okay? Nie. Tak, ja się przeprowadzam. No przecież nie widziałeś jak się z mamą kłóciłem? Widzę to kłamstwo w Twoich oczach. No, ory. gdzie kłamstwo? No to zobaczysz, jak za trzy już dzisiaj mnie nie będzie i nie będziesz, już nie będziesz miała brata, tylko będziesz się ze mną widzieć, jak e, może kiedyś mama Cię do mnie przywiezie. Już tutaj na pewno, patrz mi się w oczy. Już tutaj na pewno nie wracam. Hm. Co? No, kłamiesz. że śmiech! Tak, kłamie, kłamiesz. kłamie. Kłamiesz. Ha, kłamiesz, a myślisz, że. Myślisz, że z mamą bym się kłócił? Blanka! Tak! Kłamiesz, widzę to, kłamiec wszystko! Po co miałbym kłamać? Z mamą się kłóciłem! Zobaczyć dzisiaj, patrz, zamawiam taksówkę, patrz, patrz, zamawiam taksówkę, zamawiam taksówkę w tym momencie, zamawiam taksówkę, patrz. Patrz. I jadę już z tą walizką, rozumiesz? Nie. Zamawiam taksówkę. Zamawiam taksówkę, proszę bardzo. Pokaż, pokaż jaki numer. Niby... Nie włączyłeś. Bym... No syska. rozłączyłaś mi. No i nie że... bierzesz. No i zobacz! No, Aha. no i zobaczysz. Nigdy nie jedziesz. No. Wszyscy kolumbijcy są na Czekam tam... na połączenie, jak mi nie wierzysz. Jezu. Nie wierzysz, to zobaczysz zresztą. Blania. Patrz mi się prosto w oczy, jak do ciebie mówię. Patrzcie ja Wszyscy... się. Ja już od razu mówię, nawet żebyś yy, sobie wybił z głowy, no, to że. No. Ty... no, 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 możesz. zobaczymy. Dzień dobry, poproszę tak sobie. No. Mi wyrzuciło do kontaktu. Zobacz, dzwonione 1318, 1319 jest. Patrz. O, jest rekord taksi. Nasz pojazd granatowy Opel. Nasz, nasz pojazd granatowy y, granat Opel Zafira o numerze 198 niedługo będzie w y, zamówionym miejscu. Czas oczekiwania do 5 minut. Mm. Życzymy przyjemnej podróży. No masz SMS-a! No ale nie wierzysz. Z dawna, zobaczysz, zaraz jadę, pakuję się i wyjeżdżam. Nie. No i no i zobaczysz, nie będę z Tobą mieszkał, skończy się nagrywanie na filmów, skończy się nagrywanie na TikToków. Kłaniesz. Tak, nie kłamiesz. Wszystko kłamiesz. Wyprowadzę się w tym momencie, idę i czekam na taksówkę. Rozumiesz? Nie. Tak. Czy wyprowadzę się, mamo, nie rozmawiam z Tobą, tylko z Blanko? Nie, nie Dobra, dobra. Blanko. Wa pa, pa. Nie, Nigdzie? Chcesz się z Tobą może i cię przytulić. O Zawsze kłamiesz, to się śmiejesz! Nie, wyprowadzą się naprawdę! Wyprowadzą się naprawdę! Nie, kłamiesz, śmiejesz się! Nie, idę po walizkę. Idę po walizkę. Nie to moje! Idę po walizkę! Idę po walizkę. Idę po waliz Ty się nie wyprowadzasz, powiedziałam Ci! To. Ja już powiedziałem wam, że ja się wyprowadzam! Ale nie! Zostajesz w domu. Wyprowadzam się. Nie, śmieję się! Siema! Kłamie. Siema! Tak Prank! Zostać z Franką w mnie i że się wyprowadzam! Uuu! Uuu! O Ojejku! Ej! Ale ten prank był dobry! Ojejku. jejku! O jejku. A ja nie widziałam! Ja ja, jak się śmiałeś, to ja widziałam! Nie, Ale nie... Przykro bo ci się co? Ojejku! Ale, ale dobry prank! Dobry prank! Już to się obcięłam, bo się śmiałeś. Bo no nie właśnie! Pozwoliłeś mi się odwrócić! No właśnie, ja się nie. ten. ja się powstrzymywałem, żeby nie śmiać, ale. się nie śmiać, ale po prostu. no nie mogłem tak ze śmiechu. Już tą tak córkę chciałem zamawiać, ale powiedz Blaniu, czy ten prank był dobry! Nie. Był dobry? Nie! Ale udał się! Nie! Udał się! Nie! Udał się! Nie! Tak! Dobra Blaniu, posłuchaj, powiedz. Ile, ile łapek muszą zostawić pod tym filmem, tak na zakończenie? 50 tysięcy. Ile? 50 000. Jesteś nienormalna! Także słuchajcie, my Wam dziękujemy za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej pranków na tej, na tej ja. pani, Fajmy MA4, ja, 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 jeżeli chcecie Wam na Fajmy MA4, napiszcie w komentarzu. My Wam dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Piona!